Hej, cześć, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse dwa. Eee, dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, lecimy sobie tam na tą górę, aby, aby, aby porobić e, misję u naszych, u naszych trenerów. Dobra, może zaczniemy sobie od Freezera, żeby było ciekawie już na początku. I zobaczymy, co on nam fajnego pokaże.
おや？
Rety, mieszkasz na tej planecie. Ha, ha, ha! A, a, a! Cóż, miło było cię poznać. Masz tupet, skoro odzywasz się do mnie, widząc kim jestem, a że przychodzisz zmęczyć, męcz, zma- zamęczać mnie innymi sprawami. Jesteś tu, bo chcesz dołączyć do grona mych sług? Na to wygląda. Doskonale lubię, gdy ktoś wie, gdzie jego miejsce. Ach, jednak jesteś. Widzę, że bardzo chcesz mi służyć. Doskonale, ale musisz przejść przez prostą próbę, zanim zgodzę się do ciebie przyjąć. Ta próba pokaże, czy przydasz mi się do czegoś. Mam szczerą nadzieję, że, okaże się, że nie okaże się rozczarowaniem. Możemy zaczynać. Okej, zaczynamy misję u Frizy. Promień śmierci, czyli pewnie ten wystrzeliwany z palca. Jeżeli dostanę ostateczny atak od Frizy, ten co on tak strzela, ten mi tak tak szybko, to co miał Golden Freeza, to ło! To mega, naprawdę, to jest tak potężny atak, że się w głowie nie mieści, bo się nie da przed nim w ogóle uchronić. Dobra, rozpoczynamy walkę. Szybkie uderzenie w pocisku, kolejne wysyłanie do trzech ładunków, ale każdy kolejny będzie miał mniejszy zasięg.
それでは授業を始めましょうか。まずはあなたの実力を見せていただきます。
Nie lubię walczyć w tym miejscu.
教え た技を使って 私と戦う のです。
To jest takie... mało tutaj jest miejsca, no.
安心なさい。死なない程度に手加減。
No. Pojawiam się gdzieś z dupy u góry. Dobra, okej, promień śmierci. Okej, no dobra, promień śmierci mamy już ogarnięty.
いい調子です。
Promień śmierci mamy ogarnięty, teraz musimy go tylko pobić i będzie wszystko. Tylko żebyśmy nie, nie walczyli cały czas w tym cholernym...
い い で しょう。そこま でです。
Aha, dobra. Żebyśmy nie walczyli w tym cholernym statku każdej walki, bo będzie do dupy.
こ れはいい 拾い物をしたようです。成長が楽しみですね。
Mhm.
ザーボン さ んいや、ギニューさ んも超えていただきたいものですね。
Bardzo się cieszę. Chętnie zobaczę, jak wkrótce przerośniesz e, Zambo, <laughs> Zarbona. Nie, nawet Ginyu. Już go dawno przerosłem, przyjacielu drogi, sympatyczny. Super atak promień śmierci. Nie będę go używał na razie, bo jest mi niepotrzebny. Mam lepsze ataki w tej chwili. Szkoda, że moich technik nie mogę tutaj używać w treningu z, z Freezą. Większy potencjał niż sądziłem. Mógłbym powierzyć twoją edukację jednemu z moich ludzi, ale byłoby to marnotrawstwo. Zamiast tego będę szkolić cię osobiście. Widzę, że chcesz ciężko pracować w przeciwieństwie do niektórych żołnierzy. He, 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 ale śmieszne. Dobra, najpierw to ja w ogóle chciałem, zapomniałem sobie w ostatnim e, odcinku wzmocnić atrybuty, tak jest. I lecimy w takim razie w ataki podstawowe po cztery i maksymalne łuki. Później już będziemy robić maksymalne zdrowie i maksymalną kondycję, następne punkty, które będziemy mieli do, roz, do rozdysponowania.
おや？
E, dobra.
Łomot śmierci możemy się od niego nauczyć. Dobra. No to zaczynamy w takim razie. Lekcja pierwsza. Ukończ lekcję instruktora. Poziom życia gracza wyczerpany albo koniec czasu. Przypuszczasz na przeciwnika... Przypuszczasz na, przeciw... na przeciwnika atak szarżą. Przytrzymanie przycisku pozwoli na wydłużenie jej trasy. Na pewno ładunku będziesz rozprzestrzenić niepotykane, napotykane uderzenia jakie.
今回は集団戦を学んでいただきますよ。栽培マンどもを倒せたら私がお相手をします。
Jezu!
制限時間が短いです。私の技でうまく戦いなさい。
No nie było ciężko. A może zrobimy ten łomot śmierci rzeczywiście. Ło! Dobre! Praktycznie jednym uderzeniem. O, jeszcze jeden jest. Mocny atak, bardzo fajny. Naprawdę. Jest i Friza. A na koniec już go walniemy tym.
今回はこれで終わりです。
Wow! Pięknie.
今のはなかなかでしたね。次も その調子で頼みま すよ。
Dostatecznie dobrze, no gościu, proszę cię, zmiażdżyłem cię niczym robaka. Dobra, kolejny poziom wzrósł.
まったく大したやつだぜ、貴様は。
S! No dobra. Łomot śmierci. Fajny atak, nie powiem. Tylko tak jak mówiłem, ja za bardzo nie lubię używać tych właśnie tych super ciosów.
おや？
Tam oczywiście przewinąłem te dialogi, bo to wszystko jest to samo, cały czas się powtarza to samo, także. Mm. Lekcja numer dwa. Ostrze śmierci. Od niego dostaniemy dostępne od klasy Kai. Czy ja mam już klasę Kai? Chyba tak. No. No i spoko. Lekcja druga. No, czyli taki po prostu ten.
さて、始めるとしますか。教えた技を確 認しますよ。
Kienzan od, odpatrzony od yy, Krillina.
それを私に当ててみなさい。もちろん 私は避けますからね。
Aj, nie trafiłem go.
きちんと狙わなければ当たりませんよ。
Ostrze śmierci.
私の技を使いこなしていましたね。
I koniec.
素晴らしかったですよ。まったく面白くありませんね。 <laughs> もちろんいい意味でですが。
No.
その様子なら私の軍に入っても精鋭として活躍できるでし ょう。
Człowieku, takie umiejętności to mi, to mi gwarantują miejsce w elicie bogów, a nie jakiegoś tam Freezera.
バカな、とんでもない力だ。
No i okej. Okay. No i znowu to samo, no. Nie będę tego po prostu pokazywał.
おや？
I co, nie mogę z nim skończyć? No to pewnie jeszcze jakieś zadanie od niego będzie, to sobie wrócimy na, najwyżej następnym razem. Tutaj mamy kapitana Ginyu, którego też chciałbym jakieś lekcje e, wziąć. Mam ogień w oczach. Dobrze, reszcie z was nie muszę niczego tłumaczyć, prawda? Na pewno nie. Oczekuję dobrych wyników, scena należy do ciebie, więc lepiej daj z siebie wszystko. Doskonale, wraz z, moim z moimi fantastycznymi partnerami spełnię twoje życzenie. Jeśli przejdziesz te, ten specjalny kurs udziału Ginyu, raz, dwa dostaniesz się do grona elitarnych żołnierzy armii Frizy. Nie, nie, nie musisz odpowiadać, wiem co powiesz. Kto mógł przepuścić taką wspaniałą okazję? Wreszcie możesz zaczynać, długo na ciebie czekaliśmy. Czas poddać cię prostej próbie. Skąd ta zdziwiona mina? Jeszcze zobaczysz, jakie niespodzianki czekają cię na polu walki. Właśnie tak, trenujemy. Tak się rozwijamy. Wyglądasz obiecująco, ale to nie wpłynie na siłę moich ciosów. Dobra. Zaczynamy. Znowu w tym statku cholernym, ja pierniczę.
さあ、死後はそ こまで。
Nie chcę korzystać z tej, z tej pozy.
今からテスト を始める。
Chociaż dobra, mogę.
テストといってもカンニングや一夜漬けは効かない。俺の特別カリキュラムを受ける力があるか、今ここで実力を見せてもらうからだ。よーしよしよし、いい調子だぞ。なるほど。よし、合格だ。
No.
嬉しかったら喜びのダンスを踊ってもいいんだぞ。
Nie, dziękuję, nie będę tańczył.
バ、バカな、とんでもない力だ。
<laughs> Poza bojowa F. No fajne. Fajno, fajno, fajno. Dobra, przewijamy to, co on mówi. Naprawdę nie wiem, czy komukolwiek się chce to czytać. To są takie pierdoły, które oni gadają za każdym razem po treningu, także lecimy w takim razie dalej. Jak długo musiałeś na mnie czekać, jak przed, przecież stoję tu przed tobą cały czas. Mhm. Co znowu pozę bojową od niego dostanę? No nie, no normalnie. I też jeszcze tylu przeciwników trzeba pokonać, na chwilkę zejdzie. Mimo wszystko.
A nie mam mojego ostatecznego ataku fantastycznego, no i...
貴様と俺がチームメイトだ。行くぞ、ギニューファイトー！グルド、ジ、行くバート。
Dobra, trzeba to szybko skończyć po prostu, a nie.
恥ずかしい過去をばらしちゃうぞ。
隊長、それだけは。
Czemu jaki mam atak w ogóle? Aha, nie mam żadnego.
まあ、軽くひねってやるぜ。
Nie mam żadnego ostatecznego ataku, więc... To nie jest wcale dla mnie dobre.
お前相変わらずいやらしい性格だな。でもその作戦でいくか。
Dobra, next. A, ta mała, gruba świnia. I to już jest koniec.
てめえ、いい気になるなよ。
Masło! I to też jest koniec.
訓練はここまでだ。あとは各自柔軟体操をするようにな。
No, głupi taki normalnie.
よし、いいぞ。その調子で精進を続けるんだ。
Fajnie, mamy już osiem punktów na do przydzielenia, ale szybko te levele rosną i ale szybko te punkty nam dochodzą naprawdę. Że teraz praktycznie na tym poziomie, co teraz jestem, mogę spokojnie kończyć yy, fabułę. Mm, dobra. Rozłożymy sobie te punkty, bo ich jest więcej w tej chwili. I znowu telefon na chwilkę, przepraszam. Dobra. Mamy pięknie porozkładane punkty, więc... Ha, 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 bla, bla, bla. No, nie bój się tak pierwszego kursu. Wszystko cały czas to samo powtarza. Działo mleczne. To jest taki głupi atak, który... Taka kula, która leci za przeciwnikiem i... Taki w sumie mało przydatny atak. Lekcja numer dwa. Ukończ lekcję instruktora. Teraz muszę pokonać Ginyu. No i dobra, pokonam cię.
このギニュー隊 長自 ら戦いのお手本を見せてやる。
Tym, tym działem, ale najpierw...
まずは俺の攻撃パ ターンをよく
Najpierw cię pobiję dosyć mocno, dosyć dotkliwie.
敵の動きを見極める。
るのも戦いのうちだぞ。だが、俺様に見とれたままでは勝負には勝てんぞ。分かってるな。
Aha, pozę włączyłem, dobra.
はあ、そうだ、それでいいんだ。やるじゃないか。うん、上出来だ。
No. I fajno.
今日は特別に花丸をあげよう。
まったく大したやつだぜ、貴様は。
Na S to zrobiłem. Działo mleczne zdobyłem. Mam nadzieję, że będę mógł z nim zakończyć trening i dostać od niego jakiś naprawdę fajny, fajny atak ostateczny. Tak jest. Dobra, jest, jest, jest. Może trzeba skończyć właśnie wszystkie y, lekcje u Ginyu, żeby dopiero Freeza mógł nas nauczyć czegoś, bo to już jest ostateczny atak. Zmiana ciała, no właśnie. No i fajnie. No i fajnie. Skończymy teraz trening z Ginyu. Lekcja numer trzy. Ukończ lekcję instruktora. Poziom życia gracza wyczerpany. Zamienia was przeciwnikami wszystkimi umiejętnościami i, i atrybutami.
この俺様の真の力を伝授してやろう。どうだ、嬉しいだろう。今まで教えた技をうまく使って戦ってみろ。今の貴様 ならでき るそ してこのギニュー様に究極の必殺技を決めてみろ。
Aha, czyli, czyli tylko tą technikę mogę zastosować w tej chwili.
やるではないか。まさかこんなにすぐものにすると。くそ、ここまで。俺は嬉しいぞ。
No.
行くぞ、ギニュー特戦隊祝福の決めポーズだ。
Fantastycznie. <laughs> Jest naprawdę, ja go lubię, bo on taki głupi w tym anime, że <laughs>
いち、に、さん、ビクトリー。
drze mordę jak idiota, no. <laughs>
まっ たく大し たやつだぜ、貴様は。
O, no i fajnie. I znowu na S. Zamiana ciała, ale nie będę tego stosował, no. To jest mi w sumie niepotrzebne do niczego. Chociaż jak będziemy walczyć w ostatnim na przykład tam, e, rozumiecie, pojedynku na przykład na Mirę, czy tam na kogoś, nie wiem, czy Demigra tu jeszcze w ogóle będzie żył. E, hmm, Dobra, u kapitana Ginyu żeśmy skończyli. Ale Friza jeszcze dla nas nie ma żadnego zadania i od czego to zależy?
おや？
Możecie śmiało pisać w komentarzach. Czemu się nie udało? Dobra, nieważne. Lecimy jeszcze, zrobimy sobie trening u... u kogoś, kto jest gdzieś tutaj. O właśnie, jest Zarbon. Nie brak ci wiary we własne umiejętności. Masz może chęć użycia tej siły, by dla nas pracować? Jeśli pokażesz mi, co potrafisz i mi się to spodoba, obiecuję ci wysoką pozycję wśród nas i związaną z nią władzę. Nazywam się Zarbon. Można powiedzieć, że jestem prawą ręką Lorda Frizy, Imperatora Wszechświata. Wróć tu i porozmawiaj ze mną, jeśli ci, cię to interesuje. Mogę zamienić cię w prawdziwą maszynę do zabijania. O ile oczywiście masz odpowiedni temperament i, choć, i dość chęci. A więc przybywasz pokazać mi, na co cię stać. Doskonały wybór, wyglądasz obiecująco. He, he, he. A zatem zacznijmy od testów siły fizycznej i pamięci. Możesz mieć dość mocy, by zniszczyć planetę, ale na nic się to nie zda, jeśli nie zapamiętasz, czego cię uczyłem. Pokażę ci pojedynczą technikę, dobra. Jaką technikę? Bezczelny śmiech. Okej, zaczynajmy. Zamboi, no po prostu nie mogę.
私が直々にお前を試してやる。身に余る光栄に感謝するがいい。
Aha!
教えた 技はもう覚えただろうな。
No fajnie.
何度も言わせるんじゃないぞ。今の身のこなしはなかなか美しかっ
O, stracił kondycję biedactwo.
た。よし。今 回はここまでだ。
No i fajnie.
私はシャワーでも浴びるとしよう。
<laughs> Muszę teraz iść wziąć kąpiel, no spociło się biedne stworzenie.
とんでもない力。
<laughs> Jakie to głupie normalnie. Zdecydowanie nie mam nic przeciwko twojemu dołączeniu do nas. Właściwie to robienie z ciebie zwykłego żołnierza mo- może być w pewnym sensie marnotrawstwem. Na razie będę osobiście uczyć cię podstaw walki. Tak pomogę ci szlifować umiejętności. Lord Frieza będzie dumny. No i lecimy dalej w takim razie z, z treningiem u niego. Wspaniały strzał. Ciekawe, co to będzie. Dobra, rozpoczynamy walkę. Wysok, wyskok prosto w górę połączony z posłaniem fali kick prosto do dołu.
今回 はギニュー特戦隊の方々をお呼びした。
Aha, coś takiego.
殺されんように頑張るんだ。
はーい、なかなかいい面構えしてるじゃないの。
痛くっても泣くんじゃないぞ。くだらねえ仕事だぜ。なんて野郎だ。
Ja wiem, jak to użyć, wiem, dobra. Ale to nie trafia, to jest jakieś głupie.
Wolę go po prostu zabić w ten sposób.
甘い。
No, bez sensu ten atak jakiś jest. Albo to jakiś błąd gry, albo ja po prostu nie umiem wy- go wykorzystać.
だいぶマシな動きになってきたな。
No, to mogłem od razu go zabić, by był spokój święty.
私の 美しさにはまだまだ及ばんが。
よし、いいぞ。その調子で精進を続けるんだ。
No i a, wspaniały wystrzał. Słaby ten atak, na kurde, bym się chyba więcej odwnerwiał na to, niż, niż by to w ogóle było czegokolwiek warte. Dobra, zrobimy go do końca i to będzie tyle w tym odcinku, ale to jeszcze spokojnie, jeszcze spokojnie, jeszcze mamy z dwie lekcje u niego. To jest przedostatnia właśnie. Lekcja numer dwa. Ukończ lekcję instruktora. Poziom życia gracza wyczerpany. Możesz też użyć do zaatakowania wroga. Szybkie zostawienie kopnięć. Przytrzymanie przycisku używki pozwala na zatrzymanie tej serki. Skończyć sieki ostatni kopniak wyrzuci przeciwnika w powietrze.
よーし、今回の特別講師 は この俺、ドドリア様だ。
No, ładnie mnie tutaj załatwili na samym początku.
遠慮はいらんぞ、ゴドリ。たっぷりしごいてやってくれ。
へっ、いや、物好きなやつだ。殺しちまっても文句は言うなよ。
Aha. Krwawa kontra, tak?
この 程度で死ぬようなら話にならん。
A, muszę mieć więcej.
行くぞ。
Chciałbym sobie to sprawdzić, no i dlatego tak się daje też lać może. Eee, no powiem, że dosyć ciekawy umiejętność uniku.
甘いな。
No i on właśnie tego użył na mnie. Dosyć ciekawa umiejętność uniku. Tyle, co on mu zadał... Tyle, co on mu zadał obrażeń.
なかなかよく仕込んでやったねえか。ちっとは楽しませてもらえそうだぜ。
私が直々に教えているのだからな。そこらの雑魚とは 出 来 が違うだろう。
Myślałem, że się uda go. Au, Dodoria, chamie jeden.
ちくしょう、この俺を見くびるなよ。
Pokonamy go tym unikiem.
甘い。
おいおい、このままだと本当に殺しちまうぞ。
No musi nam się naładować.
何をや。
Dobra.
私の見込み違いだったか。
A no tak.
これまでだ。
Lecz, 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 spokojnie.
バカな。この私がこうもあっさりと。
No i fajnie.
ほう、上出来だな。褒めてやろう。まあ、私の教えを受けているんだ。
Okej, dzięki, dzięki Zamboa. Zarbon.
このくらいやってもらわないと困るがな。
よし、いいぞ。
No na A zrobiono, nie dziwię się, nie dziwię się.
そ の 調子で精 進 を続け るんだ。
osiem znowu punktów mamy do rozdysponowania. I zdobyliśmy ten, ten umie-, tą umiejętność uniku. Powiem, że nawet całkiem ciekawa i nie wiem, czy nie, nie pokazywałem do was tak, ja się tu drapałem po prostu, żebyście nie myśleli. <laughs> E, nie wiem, czy nie użyję tej umiejętności uniku. Czy nie wezmę sobie jej, bo rzeczywiście fajna. Ile mam kij, tyle mogę po prostu prać przeciwnika mojego. E, dostosuj, e, wzmocnij atrybuty i znowu lecimy w ataki podstawowe i maksymalną kij teraz. No i ostatnie zadanie u Zarbona. Weźmie na szkolenie. Atak ostateczny, elegancki miotacz. Zobaczymy, co to takiego będzie ciekawego tutaj. I tym eleganckim miotaczem postaramy się pokonać wszystkich naszych przeciwników. Spróbujemy od razu użyć y, tego umie- tej umiejętności uniku. Będziemy mieli kondycję. Aha.
最後は、私とギニュー特戦隊の方々が相手だ。お前のすべてを ぶ つ けてこい。
No to nie było mądre.
いい。ただ勝てばいいというものでは。できるだけ優雅に美しく勝つよう心がける。
ナイスファイトを期待し て いるぞ。
Najpierw się zajmę jednym spokojnie.
ありったけの力で立ち向かってこい。
Jezu! Ja pieprzę. Wow! Mega!
Niestety się któryś tam uchronił przed tym. No ładnie mnie tu leją, nie powiem. No zrobimy tak, podlecimy do niego. Ajajaj, no kurde mol. Wow. No powiem szczerze, że robi wrażenie ten atak. Jest taki naprawdę atak, który mi jakby gwarantuje, że ich trafię, nie?
そうびっくりだ。
Mega.
まさか敗北をプレゼントされてしまうとはな。
Naprawdę. Ktoś do mnie przyleci jeszcze, czy nie? Czy wszystko? No tak. Zarbon przyleci, to proste.
素晴らしい素質を持っているな。
Ciekawe, czy się transformuje.
私が磨きをかけて美しく輝かせてやる。
Chcę go skończyć tym. Nie bij mnie, bo chciałem cię skończyć, ziomek. Dobra. A ile razy jeszcze? O ty! O, teraz było mega.
いいだろう。
Super ten atak jest.
これでレッスンは終わりだ。
Naprawdę.
うん。
Aż jestem pod wrażeniem. Jeżeli rzeczywiście tyle będzie damage'a zabierał tym przeciwnikom naszym, tyle że oni wiadomo są poziom o wiele niż, niżsi ode mnie.
なか なか に華麗 で美しい 戦いだったぞ。これか らも 私を見習 って美しく戦うことを 忘れ るなよ。
Ale jeżeli tyle będzie zabierało, no to masakra.
まったく 大したやつだぜ、貴様は。
Na S. Nie jest źle. Elegancki miotacz. Dobra, zastanowię się spokojnie, czy będę chciał to używać rzeczywiście, czy nie. Eee, a tymczasem będziemy kończyć już ten odcinek. No, skończyliśmy...
さあ、今から特別授 業を始めるわ。
Nie chcę.
みんな 張り切っていくわよ。
Skończyliśmy już e, misję e, instruktorów trzech żeśmy zaliczyli, więc Nie chodziło mi o takie zaliczenie. Skończyliśmy misję u nich, także naprawdę myślę fajny odcinek wyszedł z tego. Eee, tak, i czy Friza? Na razie Friza się nie odzywa, więc go zostawiłem w spokoju. To jest piękne, to jest piękne, że ja mogę tutaj latać, no. Naprawdę. O, Vegeta tam jest. Ale to już w następnym odcinku zrobimy. Nie wiem, czy następny odcinek to będzie fabułka, czy następny odcinek to będzie dalej misję z trenerami. Ale myślę, że od Vegety naprawdę się coś fajnego nauczy. Jeżeli Final Flash, to może być ciekawie. No i to by było tyle w tym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że się podobało. Kliknijcie łapki, zostawcie subskrypcję i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!